Cześć, witajcie, z tej strony kolega Klocuch, a w dzisiejszym odcinku yy, spróbuj nie zaśpiewać. Yy, Mamy jak zwykle w tych challenge'ach, jak zwykle są no, na YouTubie polskim, no to ma się po trzy życia, nie? Ja zrobię jeszcze cięcie i zaraz będę. O, już jestem. Mm, no to co? Zaczynamy.
Dobrze, że nie masz pieniędzy, bo wydałbyś wszystko na ciuchy. U mnie spokojnie, powoli do przodu, u ciebie wahania jak kryptowaluty.
Ganja, mafia, bandera. Piraci, piraci, piraci. Latamy po terenach. Piraci, piraci, piraci. Rezydenci podziemia, nie
Dobra, na piratach już się, już trochę tam zacząłem śpiewać. Yy, mam teraz dwa życia jeszcze. No i tyle. No i dalej. Lecimy.
Budzisz mnie, dawając mi cały sał. Od razu cię łapę za nią, mm, cały ja. Zrób mi coś dziś, pójdźmy na goka. Przedtem na oce czy jeździć autem na
Moje smutki lepszy forsa.
A, i chciałem wam powiedzieć, że jak yy, yy, otworzę usta, no to wtedy, wtedy tracę jedno życie. Czyli mam trzy serduszka, gdzieś tutaj wstawię na, na ekran i będzie wam, wam pokazywać, jak tracę te serduszka, nie? No i tyle.
Chcę wiedzieć, ile to jeszcze potrwa. Chcę sukcesu w życiu tak jak Pogba. Znikaj typie, no bo jesteś młoda. Dzisiaj tańczę znowu tak jak Kodak. Znowu słyszę, żebym się już poddał.
Gadam i dolewam wody. Klikam po Uber i lecę na hotel, bo dość już mam tej budy. Kierunek Novotel. Napisał do mnie tu Chopin. Mówi, że ma nowy numer. Słucham.
Pusty ma teraz ma Airbnb, ej. Potrzebuję opieki tak jak Furby, ej. Spotkanie z tobą w klubie jest jak derby, ej. Kochanie, obudź mnie jak kubek yerby, weź mi pomóż.
Popatrz na me oczy, zmęczone jak to miasto. By rano wstać, znowu brak mi sił. Tyle na głowie, znowu nie.
I nawet kiedy ciebie nie chcę, i nawet kiedy już nie mogę, to zawsze idę w twoją stronę.
Yy, mam ostatnie życie.
Uzależniłem
Eldorado. Wiesz jak jest, ona koi cały mój stres. Ona siada na mnie jak działa na mnie jak lek. Jest zawsze cała dla mnie jak chce. Znam każdy dalej działa. Pragnę żyć po śmierci, kiedy leci nowy Lil Peep. Nocą w hotelu jak cisza. Tego już raperzy nie zdradzą ci w teledyskach.
Ambicje upust, szczerość, wiara, lojalność, wiedza, talent, miłość, jest odwaga. To jest, to jest, to jest
Wiozę się pomału, V osiem na legalu. Rozjebałem znowu płytą, to jedyny zarzut. Dobrym mordom salut, dobrym mordom salut.
Szok, milionera, skunda w rok, milionera, skunda w rok. Żyję, jakbym wygrał w lotto, lotto. O, o, raczej nie chodzę na
Weź się zabijaj jak pil pod pilu. Jeśli rap to Meksyk, ja przejmuję go jak kartel. Tak ciągle ostre kły, choć na rapie zęby zjadłem. Kali
Zamknięty w rozsądku granicach niczym Alcatraz. Choć wierzę, że na końcu życia stworzę Taj Mahal.
Świat, nasze sprawy.
Wolno mi płynie czas, jakbym miał zjazd po M C. Za dużo swoich faz, bym robił wjazd na M C. Poranka blask, gdy kładę się spać.
Pachnie jej popi, szepczą jej kroki, kręcą jej loki, czarne jak ból.
Yy, jak, jak się to skończy, no to wtedy mogę albo uruchomić Critical Ops, albo, albo wchodzimy na jakąś stronkę. Yy, no, wiecie jaką stronkę. <clears throat> A, i chciałem powiedzieć, że zrobię jeszcze live'a, zrobię dzisiaj właśnie. Tylko dajcie mi, mi to dokończyć ten film. Wtedy go wrzucę, ten film, i puścimy sobie live'a. Ok?
Pragną jej oczy.
Założę kiedyś stronę moi zdrajcy kropka com. I zakładki sam nalożę swój interes i witam. Jak wyrzucą na bezdechu, że jestem i dziewczyny chcą się tylko ciągle bawić. Dziewczyny chcą próbować nowe dragi. Dziewczyny chcą spróbować z dziewczynami.
Dziś już wiem, że zapłacę od miłości podatek. I nie zmieni nic twój uśmiech, nie zmienią łzy, wiem co.
Ghostbusters, yeah. Ghostbusters, yeah. Ghostbusters, yeah. Chcą mnie złapać. Ghostbusters, yeah. Mogą mówić, co chcą tu o mnie, mogą myśleć, co chcą o mnie, ale nie, nie zapomną o mnie. Aha, aha, e. Nie kumają, co jest wavy, ja wybieram nowe ścieżki.
Chcę wyjechać, chcę wyjechać, chcę wyjechać z nią.
Moja ekipa nie stoi parady. Nie chcemy wchodzić w układy i mamy własne patenty na zarabianie. Nie bycie miłym dla mamy wypały. Kiedy ty liczysz hajs, to my go ważymy na kilo, nie gramy i beka.
Nowa muza, nowy sezon, my robimy to. Młoda krew buzuje, multi wbija, robi sztos. Jak wbijamy w klubie, one chciałyby nas mieć. To jest nowy wymiar, jak to umie zbierać. Muza
Bo tylko ona zna mój ulubiony Film i kuma dobrze mój popierdolony styl. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Bon appetit! Czy to jest jawa, czy może to nam się śni? Nie żebym zjadał, no bo już to raczej żyk. Kiedy tyle wpierdalasz, że stawiasz kloc na ten shit. Paradoksalne, co? Jak powiem to znowu siedzisz sam ze sobą. Ameno. Mam popierdolone slidy, widzę to, czego nie widzisz. Składam chude palce w krzyżyk.
Ale wiesz co, fuck off. Dzisiaj olewam te księżniczki, bo dzisiaj inaczej patrzą na nas. Gdyby wiedziały, co przeszliśmy. Nikt nie wie, co mam w planach. Ja tego nawet tu ziomalu nie powiem im. Nie wie, co mam w planach. Chyba, że chcę.
No i na trzydziestym już koniec. Mm, no, no daleko zaszliśmy, bo, bo jeszcze dwie minuty i jedna sekunda i byśmy mieli challenge z głowy. Ale no nie wyszło. No więc tak. Tak to wyszło. Mm. Dzisiaj jeszcze zrobię właśnie dla was jakiś filmik. Na przykład live'a. Może być też, ale mogę jeszcze wam co innego zrobić, na przykład jakąś grę. Yy, możemy stronę jakąś na, na live'ie uruchomić i pozarabiać. Oczywiście użyjemy kodu Isamu. Bo wiecie, ja nie jestem taki C S owiec. Ale dobra. Mm. Ja wychodzę teraz z YouTube. I tak. Jeżeli wam się spodobał ten film, no to nie zapomnijcie o, o, o subskrypcji, yy, subie z dzwoneczkiem, sub z dzwonem, like, like pod tym filmem. Yy, no i napiszcie komentarz. I, z, i wpadnę i jeszcze wpadnijcie na moje, w ogóle nie wbijajcie gdzie indziej, tylko wbijajcie też na stronę C S G O net kropka net i sobie tam, tam wpiszcie kod Isamu. Jak wpiszecie, to jesteście kozakami. Jak, na, jak wpisaliście, to napiszcie, a jak nie, no to nie. Napiszcie, że nie wpisaliście, bo nie mogliście, na przykład, bo rodzice się nie zgodzili, bo im powiedzieliście. Więc na razie cześć. Na razie cześć.